Cześć, siemanko, moi drodzy, witajcie. W tym odcinku przyjrzymy się komputerowi do gier, ale takiemu mega, mega wydajnemu komputerowi do gier i aktualnie, jeżeli ktoś nie ma ultimate budżetu, to będzie, ale jednak duży, to będzie to chyba najlepszy złoty środek. W jakie gry, a bardziej w jakiej rozdzielczości pogramy sobie? Tutaj 1440p, wysokie odświeżania monitorów jak najbardziej się sprawdzą, ale nie ma problemu, żeby sobie pograć też w 4K. Oczywiście 60 klatek plus, zaprzęgając do tego chociażby technologię DLSS, FSR czy innego rodzaju wspomagacze od producentów. Nie przedłużając, lecimy do komputera i zaczynamy omawianie komponentów, które się składają na ten mega wydajny zestaw komputerowy. Tak więc, moi drodzy, zaczynamy standardowo od procesora i tutaj postawiłem na, myślę, spodziewane AMD Ryzen 7 7800X3D, aktualnie król, jeżeli chodzi o opłacalność pod gaming. Wiadomo, mamy jeszcze Ryzena 9 7900X3D, 7950X3D, za niedługo będą, w sumie już są Ryzeny serii 9000, niestety bez 3D cache'u poziomu L3. Natomiast pamiętajcie jedno. Aktualnie, jeżeli chodzi o opłacalność względem otrzymywanych FPS-ów, ten procesor jest zdecydowanym królem. I nawet był królem, zanim wyszła afera Intela, o której ostatnio wspominałem. Teraz tylko krótko napomnę, ja aktualnie nie będę polecał żadnych i7, i9, 13, 14 generacji, a i też się mocno wstrzymam z zablokowanymi nawet i piątkami, i siódemkami 13, 14 generacji. Teoretycznie w przypadku 12 generacji nie ma tego problemu, ale relatywnie patrząc jesteśmy pewni, że nie ma tego problemu do 11 generacji, z 12 nie wiadomo do końca. 13, 14 praktycznie pewniak, że no jakieś tam większe, mniejsze, raczej większe problemy są. Dobra, wracając do Ryzena 7 7800X3D, 8 rdzeni, 16 wątków, nie mamy żadnych budów hybrydowych, to jest AMD, to jest AM5, to jest platforma, która wspiera tylko pamięci DDR5, no i też pamiętajcie, że w przypadku AM5 macie bardzo długie wsparcie, AMD się zarzeka, że jeszcze dobre kilka lat będziemy mogli obsadzać nowe procesory na tej platformie. Nie jest to żadna faworyzacja, po prostu uważam, że ten procesor jest zdecydowanie najbardziej opłacalny aktualnie do grania powyżej pewnego budżetu, o tak to ujmę. A że budżet na to był w tym zestawie komputerowym, to czemu by nie? 1679 zł, no da się go kupić czasami taniej. Teraz nie jest w dołku cenowym, ale trudno. Składamy na miesiąc sierpień, także może we wrześniu, może w następnych miesiącach będzie trochę taniej. Koniecznie subskrybujcie, aby dowiedzieć się i sprawdzić, jak będzie się cena tego zestawu komputerowego, czy też komponentów plasować w następnych miesiącach. Dobrze, lecimy do płyty głównej trochę kontrowersyjnie, dlatego że na niej przyoszczędziłem. Tak, Chemik przyznaje się, że przyoszczędził na płycie głównej, co zawsze gani wszystkich za to, żeby oszczędzać na płytach głównych. Ale tutaj, no uwierzcie mi, jeżeli ktoś nie oczekuje jakichś super turbo fajerwerków, to ten MSI Mac B650 Tomahawk Wi-Fi jest mega, mega dobrą płytą, jeżeli chodzi właśnie o chipset B650. I ja wiem, że teoretycznie mając B650 mamy limitowane wsparcie dla nowszych procesorów. Pożyjemy, zobaczymy, już nie takie obietnice w cudzysłowie oczywiście były ze strony AMD, a jednak rzeczywistość to weryfikowała i wsparcie było. Można było na tych niższych chipsetach obsadzać nowsze procesory. Tak więc dlatego na razie z dystansem do tego tematu podchodzę. A czym broni się ta płyta? No zdecydowanie sekcją zasilania, zdecydowanie ilością złącz M2, w tym mamy aż dwa złącza z tymi shieldami. Mamy oczywiście wszystkie konektory diod RGB, ARGB, USB-C z frontu. Jest to płyta moim zdaniem jak najbardziej kompletna, w bardzo, moim zdaniem też niewygórowanej cenie. No i panel wejść, wyjść. Tutaj jest naprawdę mega bogato. Mamy aż 10 portów USB, w tym jedno USB-C, 2,5 gigabitowy LAN, pełną dźwiękówkę wraz z wyjściem SPDIF oraz złącze, a bardziej wyjście anten od Wi-Fi 6E. Czego chcieć więcej? Nawet nie niższej ceny. Szczerze, nawet nie niższej ceny, bo 879 zł to jest mega dobra wycena za tego Bobasa. No i też osobiście mi się design taki stonowany, ładny, czarny jak najbardziej podoba. Lecimy dalej do pamięci. Tutaj bez zaskoczenia Lexary Aresy RGB 6000 MHz CL30. Cały czas powtarzam jak mantrę, że pod Ryzeny powyżej 6000 można, ale jest to obarczone często dużym ryzykiem niestabilności, bo chociażby raz składałem komputer na, już nie pamiętam dokładnie jakim procesorze, natomiast było to oczywiście AM5 i padły te pamięci, ale w wersji 6400 CL32 to jeszcze jest w miarę akceptowalne, ale jakbyśmy wrzucili tej pamięci 7000 plus, to na pewno byłby problem, uwierzcie mi. Dlatego bezpiecznie wziąć 6000 CL30, niewygórowana cena, piękne podświetlenie ARGB, które będzie nam się cudownie komponować z resztą komponentów. Dlatego postawiłem na Lexary Aresy RGB, które zresztą już niejednokrotnie Wam, moi drodzy, polecałem. Dobrze, lecimy dalej do chłodzenia i tutaj weszło Endorphin Navis F360 z tego tytułu, że raz, mamy dość duży budżet, dwa, no i jednak starałem się, aby nasz procesor był bardzo dobrze chłodzony, a niestety Ryzen 7800X3D nie należy do tych królów, jeżeli chodzi o temperaturę. Nie jest to jakiś jeszcze super piecyk, tak? Natomiast pamiętajcie, że ten procesor dość mocno się grzeje. Tutaj chłodnica 360 będzie jak najbardziej dobrym towarzyszem do odbierania ciepła z tego procesora. A dlaczego to chłodzenie? Dlatego, że aktualnie mamy kod rabatowy, o którym Wam przypominam. Jest on ważny do 31 sierpnia, więc do końca miesiąca, jeżeli się zdecydujecie, nawet niekoniecznie na ten sam zestaw, ale moim zdaniem warto kupić to IO, bo o ile cena jego jest 519 zł, tak wy otrzymujecie 30% rabatu na to chłodzenie. I realnie to chłodzenie 360 Wam wychodzi chyba nawet poniżej ceny tego chłodzenia z wentylatorami, no tego chłodzenia 240 mm.
A jednak otrzymujecie dużo wyższą wydajność, więc moim zdaniem mega warto, spieszcie się do końca miesiąca, macie czas, aby to zamówienie złożyć wraz z kodem tym Endorfi, nie, przepraszam, cool-30. Macie wszystko w opisie, tam macie linka do tego chłodzenia całego koszyka. Warto, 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 bo otrzymujecie naprawdę dobry cooler. No, co prawda tu jest wersja bez podświetlenia, ale jak sobie dopłacicie, to kod też działa na tą wersję ARGB. Jakby ktoś chciał, można. Ja tutaj już nie dopłacałem do wersji ARGB, uważałem, że wystarczy już tego podświetlenia. Mamy naprawdę dużo komponentów podświetlonych i to tak mega rozświetlonych, dlatego IO niech zostanie ciemne, czarne, bez podświetlenia. Dobra, lecimy do dysku. Dysk WD Blue, PCI Express 4.0. No i tutaj bez zaskoczenia niejednokrotnie polecany przeze mnie dysk SN580, przepraszam. 1 terabajtowy nośnik na początek wystarczy. Jak ktoś będzie chciał, to oczywiście, że można wymienić ten nośnik na 2 terabajtowy, dopłacając 245 zł. Można wziąć inny, jeszcze szybszy, natomiast nie ma do najmniejszego <laughs> sensu, uwierzcie mi, i tak ten, co tu macie, wam w zupełności wystarczy, a i często dyski na PCI Express 3.0 osiągające tam okolice 3000 MB na sekundę odczytu zapisu by wam w zupełności wystarczyły. Dlaczego taki dysk? Dla różnorodności i tyle powiem, bo można by wziąć Lexara NM710, można by wziąć Lexara NM620, ale ciągle ten Lexar. Nie mam nic do Lexara, natomiast dla różnorodności tym razem padł na WD Blue, ale jak ktoś chce NM710, NM790 nawet. Nie ma z tym najmniejszego problemu, aby te dyski tutaj upakować. Wszystko będzie ze sobą elegancko pasować. Dalej, zasilacz tutaj MSI MPG A850G, PCI Express 5.0, 850 W jednostka. No i tak na dobrą sprawę, jak sobie osobno byście poza całym koszykiem zamówili ten zasilacz, to macie go jeszcze, tutaj jest 60 zł taniej, więc może warto? Sami ocencie. Promocja kończy się 11 sierpnia, więc stosunkowo niedługo, przynajmniej po publikacji tego materiału niewiele czasu wam zostanie ewentualnie na zakup tego zasilacza, a za 529 zł to jest naprawdę mega, mega dobra okazja, biorąc pod uwagę właśnie moc ATX 3.0, certyfikację, bardzo długą gwarancję. Zresztą ten zasilacz niejednokrotnie był przeze mnie polecany, więc to samo z siebie mówi. Bardzo dużo pozytywnych opinii też ma, więc naprawdę zachęcam do zakupu. Dalej, obudowa, no to już sami wiecie. <laughs> Niejednokrotnie ostatnio przeze mnie polecana, zresztą testowana również u mnie na kanale. Bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczyła. Za 300 zł powiecie, co to za obudowa za 300, kurczę, Chemik, za tania obudowa do tego zestawu. No ale moi drodzy, skoro ta obudowa jest aż tak dobra, to po co przepłacać? Można wziąć, nie wiem, jakieś obudowy NZXT, Fractala, od Be Quieta, czy wielu, wielu innych firm po 600, 800, 1000 zł.
I to też będzie pasować. Pamiętajcie tylko, żeby weszło iOS 360 na top oraz karta graficzna. No ale tutaj to też się zmieści, a macie budę za 300. No i do tego 4 śmigła RGB i do tego wszystko fajnie, cicho i przewiewnie. Dlatego jak chcecie test obudowy w karcie w rogu ekranu, a my lecimy dalej. Do karty graficznej. I tutaj padło na kartę od PNY. Jest to dokładnie RTX 4070 Ti Super. Specjalnie chciałem wziąć wersję Super, nie tą starą w cudzysłowie, choć zdjęcie tutaj widzę jest stare. Dlatego, że wersja Super ma powiększoną ilość pamięci VRAM do 16 GB i to według mnie jest game changer. Ta karta od początku moim zdaniem, w sensie ta nie superka, powinna mieć 16 GB pamięci VRAM. Tutaj mamy tą poszerzoną pamięć VRAM, do tego karciocha jest naprawdę potężna, pięknie rozświetlona, no i PNY od zawsze cieplutko wspominam po moich testach. Za 3900 zł dobra propozycja, choć nie jest to najtańszy RTX 4070 Ti Super. Tak, jeden z tych tańszych, który zdecydowanie warto kupić i którym zdecydowanie warto się zainteresować. Ok, moi drodzy, koszyk. Koszyk wyszedł 8521 zł i w takim budżet mniej więcej celowałem 8,5 tysiąca złotych. Pamiętajcie, że link, który macie w opisie, będzie Wam oscylował pewnie na kwotę 9,5 tysiąca złotych, może niewiele mniej, ale pamiętajcie, kod promocyjny po pierwsze KUL30, którym zbijacie cenę iOS 519 do 363 zł. Mega, mega dobra cena. Dodatkowo macie jeszcze gratisy do AMD oraz Nvidia. Tutaj jakieś dwie gierki, tutaj kolejna gierka o wartości niby łącznej 700 zł. Więc nie przestraszcie się po prostu, <laughs> moi drodzy, koszyka, który macie w opisie. Wystarczy komponenty z niego dodać do własnego koszyka, a następnie wpisać kod KUL minus 30 i będziecie mieć kwotę taką jak teraz widzicie na ekranach 8521 zł 32 grosze. No może nie do końca taką, bo ceny jednak lawirują i są dynamiczne, ale nie będzie to na pewno okolice 9,5 tysiąca, tylko okolice 8,5 tysiąca złotych. Wiem, nie mało, wiem. Niektórzy powiedzą, że takie pieniądze to jest absurd, żeby wydać za komputer, tym bardziej komputer do grania, ale tak na dobrą sprawę ten komputer nada się również do pracy, tylko tyle, że będzie <laughs> mocno rozświetlony, ale kto wie, może ktoś lubi kompy do pracy, które są mega rozświetlone. Mega przyszłościowa moim zdaniem tak czy jak platforma, bo mamy tutaj AM5 z mega potężnym Ryzenem, a w przyszłości sobie można wsadzić oczywiście też coś jeszcze mocniejszego. Do tego karciocha, która starczy nam moim zdaniem na długo. No i cóż, możemy dorzucić dysków, RAMu, wszystkiego. Nic dodać, nic ująć. Moi drodzy, w tym materiale to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Piszcie, co sądzicie na temat tego, co w sekcji komentarzy, bo jestem bardzo, bardzo ciekaw, czy dla Was, Waszym zdaniem 8,5 tysiąca złotych to jest dużo, mało jak za komputer, czy wręcz absurdalnie dużo, bo też pewnie takie zdania się pojawią.
Z mojej strony ja osobiście prywatnie uważam, że to jest jeszcze w dzisiejszych czasach, w 2024 roku, kwota dla tych bardziej zamożnych jak najbardziej do zaakceptowania jak za komputer gamingowy, chociaż niejednokrotnie widziałem, że najlepiej klikają się, oglądają materiały z komputerami do 5-6 tysięcy złotych i chyba taki jest główny target kupna komputerów, mam wrażenie, w tym kraju. No nic, piszcie, co wy sądzicie, jestem bardzo, bardzo ciekaw. Jeżeli wam się materiał podobał, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie po sobie jakiś ślad w postaci łapeczki w górę, subskrypcji wraz z dzwonkiem powiadomień, żeby nie ominęły was kolejne filmy właśnie na tym kanale. Z mojej strony to było już na tyle. Mój Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.